Simlubieńcy, odcinek drugi, zaczynamy, zapraszam. Dzień dobry, dzień dobry, halusien, drugi odcinek Simlubieńców. Zaczynamy jak zawsze, jak ostatnio, od pierwszej kategorii, czyli mod odcinka. Ja mam tutaj swój kajecik, żebym nic nie pomyliła. Dzisiejszym modem odcinka jest mod, który mam od początku jego istnienia i właściwie od prawie że początku dodatku 4 pory roku, a mianowicie jest to mod Scarlet No Cold Clothes Inside. Chyba dobrze to powiedziałam, chyba dobrze zapamiętałam. Czyli nasz sim wchodzi do domu i się przebiera w normalne ciuchy, nie łazi w tych zimowych ciuchach ciągle po chacie, czyli wchodzi, przebiera się, dziękujemy. I powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, czy oni to naprawili, czy twórcy naprawili grę, że simowie wchodzą i się przebierają w normalne domowe, że tak powiem, rzeczy, codzienne ubranie, a nie chodzą w tych płaszczach i kurtkach, bo nawet nie sprawdzałam. Jeśli się nie przebierają, no to kicha, a jeśli się nie przebierają, a chcielibyście, żeby się przebrali, no to link jest w opisie, możecie sobie zajrzeć, możecie sobie pobrać. Działa to perfekcyjnie, więc cóż chcieć więcej. Kategoria numer 2, czyli CC odcinka. I dzisiejszym CC odcinka są jak zwykle 4 rzeczy, 3 z kasa, 1 z trybu budowania i dzisiaj w kasie skupiamy się nie na kobitkach, a na facetach i dzieciach. <laughs> Czyli coś innego niż było w ostatnim odcinku. Pierwsze są to portki dla mężczyzn, takie bardziej wyjściowe. Słuchajcie, ja mam mnóstwo spodni CC dla facetów, ale wszystkie kończą się w okolicach kostki. Czasami taka trochę woda w piwnicy, ni 5, ni w 9, takie są te spodnie, mimo że bardzo ładne, ale nie zawsze mi pasują i brakowało mi jednej rzeczy, czyli długich, normalnych, takich bardziej, mikrofon, klasycznych spodni i takie znalazłam. Są za kostkę, nawet tak trochę nachodzą na but, może się nie wszystkim to podobać, ale moim zdaniem takie spodnie warto mieć w swojej garderobie simowej. <laughs> Dlatego często ubieram te porcięta facetom, bo po prostu wyglądają w nich okej. Nie muszę się martwić o buty, bo praktycznie każde będą dobrze z tymi spodniami wyglądać. No i nastroje wyjściowe jak najbardziej się nadają. Druga rzecz z TC to są płaszczyki dla dzieci. Mogą być i dla toddlerów, i dla małych, myślę, że dziewczynek raczej. Jest to taki dziewczęcy ciuszek.
No i możemy sobie, jak mamy na przykład toddlerkę i mamy małą dziewczynkę, to możemy je sobie ubrać tak samo, jej jak przesłodko. <laughs> Jest to ładny, zgrabny płaszczyk zimowy, wydaje mi się, że jest on od Madeleine, ale teraz nie mam tego w głowie, wszystko oczywiście jak zawsze w opisie, dlatego możecie sobie stamtąd pograć. Pograć też możecie, ale najpierw pobierzcie, żeby na zimną pogodę te nasze dziewczyny jakoś ubrać, dlatego ten płaszczyk się poleca na mróz. Trzecia rzecz jest dla toddlerek, <laughs> tak, bo to znów jest dla raczej dziewczynek strój kąpielowy. Boże, jaki on jest uroczy! Nie mamy zbyt dużo w Simsach dla toddlerów, chociaż mając większość pakietów, mając większość rozszerzeń, gdzieś ta gama tych wszystkich artykułów, kurde, w pracy artykuły, gama artykułów, portfolio. <laughs> Ten wybór ubrań jest już trochę większy niż na początku, bo na początku był faktycznie bardzo ograniczony. Teraz jest już trochę lepiej, nie jest tak źle, ale mimo wszystko warto jest mieć zawsze trochę więcej. I te stroje kąpielowe mam je w sumie od niedawna, ale uważam, że są jedne z fajniejszych właśnie dla małych dzieci i ze spokojem można je ubrać dziecku i wziąć go na plażę. Nic nie wystaje, wszystko co powinno być zakryte jest zakryte, do tego jest uroczy, jest dużo kolorów do wyboru, więc mi nic więcej już nie potrzeba i ja to bierę. No i rzecz z trybu budowania, czyli czwarta rzecz z tej jednej kategorii i dzisiaj jesteśmy w obrazach. Wiecie czy nie wiecie, uwielbiam obrazy w Simsach, są świetne, uwielbiam wieszać je na ścianach wszędzie, ale ta jedna, <laughs> ale ten jeden zestaw obrazów zajmuje szczególne miejsce w moim, że tak powiem, guście, <laughs> ponieważ jest to kolekcja dużych obrazów, ale oczywiście możemy sobie modyfikować wielkość, to nie ma tutaj żadnego problemu. Są to obrazy dosyć nowoczesne, ale bardziej też w stylu glamour i ja wykorzystałam je głównie w domu do różnic w drzewie genealogicznym, do tego najnowszego, do tej wielkiej posiadłości. Tutaj pasują doskonale, dlatego jeśli lubicie takie rzeczy nowoczesne, właśnie takim trochę stylu glamour, takie dosyć, no że tak powiem, z górnej półki, to te obrazy jak najbardziej polecam. Wyglądają świetnie, jest dużo do wyboru i ogólnie moim zdaniem są bardzo estetycznie wykonane. No i co mam więcej <laughs> powiedzieć? Chyba tyle. Kategoria numer 3, czyli budynek odcinka. No i w budynku odcinka, moi drodzy, nie wiem czy pamiętacie, ale przed tym jak miałam awarię komputera, na moim kanale pojawiła się seria Friends. To był Friends Challenge, niestety musiałam zrezygnować z tej serii po tym jak straciłam save i wszystko do niego.
No i już nie miałam za bardzo serca tego wszystkiego przywracać. Nie byłam z tą serią związana tak bardzo, żeby chcieć to wszystko przywrócić, ale bliski był mi apartament, który tam się znajdował, autorstwa Frau Engel. Ja o tej osobie mówiłam już wielokrotnie przy okazji właśnie różnych budynków. Jest to, no myślę, że kobieta, bo jednak Frau, nie? Frau Engel, pani anioł, jak tam się tytułuje, robi świetne rzeczy, ja już mówiłam o tym bardzo często, ale cały czas będę to powtarzać. No i ten Friends Apartment jest po prostu 1 do 1 z tym apartamentem, który faktycznie jest w serialu. I uważam, że zasługuje on na szczególną uwagę, właśnie ten apartament, to mieszkanie, ponieważ nie zawsze, bądź rzadko spotyka się tak wierne odzwierciedlenie. To było dużo napracowania w tym wszystkim, moim zdaniem. Nie tylko w kwestii samych modów, które również dostajemy do tego mieszkania, chociaż wydaje mi się, że też jest wersja bez CC. Ale teraz nie dam głowy uciąć niestety. Tak, nie są to tylko mody, ale też samo odzwierciedlenie mieszkania. Tutaj musiały być pewnie analizy tego mieszkania. To musiały być obserwacje. To musiały być na pewno godziny spędzone z serialem. Nie wierzę, że nie. Bo nie fan by tak tego nie zrobił moim zdaniem. Oj, przepraszam, przepraszam, tutaj kopię się, kurde, rozpycham, mam mało miejsca w tym mieszkaniu. No. I tak, dzisiejszym budynkiem jest Friends Apartment autorstwa Frau Engel. Kategoria numer 4, czyli twórca odcinka. I dzisiejszym twórcą odcinka jest mój ulubiony moder, bądź moderka, bądź jakkolwiek chce, czyli gorilla. Dokładnie gorilla, gorilla, gorilla. 3 razy gorilla. Moim zdaniem jest to najlepszy twórca custom contentu do kas. Ubrania są niezwykle dopracowane, wyglądają tak samo jak na zdjęciach, co dla mnie jest bardzo ważne. Szczególnie ukochałam sobie autorstwa gorilli koszule i damskie, i męskie. Moim zdaniem układają się świetnie, simowie wyglądają w nich naprawdę nie zawsze realistycznie, bo to są takie mody niby alfa. Tak, to są mody alfa, ale mają gdzieś ten taki maxi-smatchowy vibe, dzięki czemu aż tak bardzo się nie odróżniają. Oczywiście widać, że to nie jest czysty maxi smatch. Jeśli ktoś lubi maxi smatch, no to może mieć gdzieś jakiś zgrzyt, ale moim zdaniem wykonanie tych modów, napracowanie nad tymi modami, przede wszystkim, że one są też za darmo, oczywiście, na Patronie trzeba poczekać czasami, czy na Patronie, no to jest patron? Patreon? <laughs> W każdym razie, no, można poczekać i ten dostęp za darmo jest chyba po 3 tygodniach od czasu publikacji, jakoś tak. I powiem Wam, że moi simowie chodzą w tych ciuchach bardzo często, szczególnie koszule i chyba nawet w dziesięcioleciach zazwyczaj są takie z szelkami, takie luźne. To jest właśnie wszystko autorstwa Gorilli. Dlatego ja bardzo polecam, moim zdaniem są to jedne z najlepszych CC, które są dostępne w internecie. Świetny twórca, świetne odwzorowania ubrań.
W ogóle sama fizyka tych rzeczy, mechanika, wiecie, materiały, to wszystko wygląda dobrze. Wiecie, materiały, to wszystko. Dlatego moim zdaniem warto je brać. Myślę, że Wam się spodobają. Mi się bardzo podobają przynajmniej. Kategoria numer 5, czyli SimTuber odcinka. I dzisiaj przechodzimy z damskiego towarzystwa na męskie. Ogólnie nie jest to duże grono na polskim YouTubie. Oczywiście mamy kilku znanych męskich simstuberów, ale ta osoba moim zdaniem zasługuje na szczególne wyróżnienie. Jest to osoba, której głos bardzo mnie uspokaja. Myślę, że niektórzy mogą się domyślać, o kogo chodzi. Jest to bardzo taki ciepły i aksamitny ton. Ta barwa naprawdę jest bardzo przyjemna dla ucha. I ja niekoniecznie muszę oglądać odcinek, niekoniecznie muszę słuchać, co ten Simstuber mówi, ale ja lubię, jak on sobie w tle gada. <laughs> A mianowicie chodzi o Simstubera o niku Kubart. Uważam, że jego Legacy Challenge jest jednym z najlepszych na polskim Simstubie. Jest on dosyć oryginalny, niepowtarzający się, jest konkretny przede wszystkim.
Heloski, cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku Misiów.
I bardzo lubię też cutscenki jego autorstwa. Często są wplatane w środku odcinka, dlatego warto oglądać te odcinki w całości. Mimo że ja nie jestem w 100% zawsze na bieżąco, czy nie oglądam każdego odcinka po kolei, u nikogo nie oglądam wszystkich odcinków, jest tylko kilka osób, które faktycznie oglądam wszystkie odcinki od deski do deski, ale ze względu na brak czasu nie mogę oglądać wszystkich w takiej ilości, jakiej bym chciała, dlatego staram się po prostu być na bieżąco, chociaż to ten drugi odcinek obejrzeć. I u Kubarta właśnie tak jest, że kolejne odcinki Misiów oglądam z przyjemnością i uważam, że zasługuje na szczególną uwagę. No bo fajny gość jest, no i tyle. No, zajrzyjcie, skomentujcie. Sami się przekonajcie zresztą, co ja wam będę za dużo gadać, nie? <laughs> Pospoileruję wam, a potem nie będziecie chcieli. Wpadajcie do Kubarta i sami ocencie. Kategoria numer 6, czyli film odcinka. I powiem Wam, że bardzo długo zastanawiałam się nad tym, kogo tutaj dać. I tak pomyślałam sobie, że sięgnę do korzeni. I wstawię tutaj filmik, od którego wszystko się zaczęło u mnie. To znaczy od tego odcinka, od tej serii zachciało mi się nagrywać na YouTubie. Trwało to kilka miesięcy, aż w końcu spontanicznie podjęłam decyzję, że ja chcę to zrobić. Zawsze tak myślałam, o fajnie by było, fajnie by było, ale to zawsze było w kategoriach takich, o wstydzę się. Ale potem zaczęłam. I zaczęło się od Oski. Wcześniej Joanny, a wcześniej miała jeszcze konto ze swoim imieniem i nazwiskiem.
I chodzi mi o serię Pokonać Śmierć. Uwielbiałam tę serię, uwielbiałam te odcinki. Pamiętam, że po prostu czekałam z utęsknieniem na każdy, każdy jeden odcinek i obejrzany czasami po kilka razy nawet, bo uwielbiam filmiki Oski cały czas, wracam sobie regularnie, ale ta seria zajmuje szczególne miejsce w moim sercu, ponieważ właśnie od tej serii zaczęła się moja wizja czy myśl o tym, że chciałabym nagrywać.
Cześć kochani, witam Was serdecznie w mojej nowej serii z The Sims 4 Challenge, czyli wyzwanie pokonać śmierć.
A pół roku później założyłam swój własny kanał, jakoś się do tego przekonałam. No i jestem sobie <laughs> tutaj. Dlatego dzisiejszym zwycięzcą, tak to głupio brzmi, ale zwycięzcą tej kategorii jest pierwszy odcinek Pokonać Śmierć. Mam nadzieję, że widzieliście, a jeśli nie, no to zapoznajcie się z historią Sofii. No i ostatnia, siódma kategoria, <laughs> czyli moje archiwum własne. I to tak zawsze głupio mówić o własnych filmikach, bo mam wrażenie, że to jest tak, wiecie, jak to mówią, lizanie własnych jajek, nie? <laughs> Ale u mnie też szczególne miejsce w tej całej mojej YouTube'owej historii zajmuje wyzwanie hotel, ponieważ to była taka trochę trampolina w tamtych czasach, w tamtych latach, to było chyba z 6 lat temu. 6 nie, 5 chyba, coś koło tego. I tutaj nie mam na myśli pierwszego odcinka, który był przełomowym, ale ostatni odcinek, który pojawił się po tym, jak wróciłam na YouTube. Po tych 2,5 roku nieobecności. Jest to ostatni odcinek, jest to cutscenka z rozwiązaniem tej całej historii. Chciałam ją tutaj umieścić ze względu na to, że ona była zupełnie czymś innym niż do tej pory robiłam. Była dużo bardziej brutalna, bardziej, myślę, nieprzewidywalna i może nie każdy się spodziewał tego, jak ta historia się skończy. Dlatego moim zdaniem ten odcinek zasługuje na, oczywiście mówiąc na obszarze mojego kanału, zasługuje na uwagę, ponieważ jest faktycznie rozwiązaniem. Nie ma jakby niedopowiedzenia czegokolwiek. Niby nie mówię wszystkiego wprost, ale to wszystko widać. Każdy może odczytać tę historię, może ją interpretować jakkolwiek. Zakończenie tego niby jest zamknięte, ale otwarte na interpretację.
I dlatego myślę, że powinno zajmować szczególne miejsce na moim kanale, dlatego znajduje się on dzisiaj na tym zaszczytnym panelu. <laughs> No i to by było chyba na tyle. Chyba skończyłam dzisiejszy odcinek. Oczywiście wszystkie linki są jak zawsze, jak zawsze w opisie. Dlatego czytajcie ludzie, czytajcie to przyszłość, bez czytania nie ma nic. I widzimy się za około 2 tygodnie. Zapraszam Was serdecznie już na następny odcinek. Dziękuję. Cześć!